Witajcie, słoneczko zachodzi. <laughs> Postanowiłem zrobić troszeczkę filmów dotyczących Orixa i jego ustawień. Na początek chciałem Wam pokazać moją wersję ustawienia dyskryminacji w tym wykrywaczu. Może w sumie to można przeszczepić sobie do Deusa taką zabawę. Więc tak, mam wykopany dołek i mam gwóźdź. Schowamy sobie go. Pyk. Fabryczna dyskryminacja w Deusie jest 7. W trybach z dyskryminacją, znaczy w Orixie jest 7 w trybach z dyskryminacją. Włączę Deusa Fast. Dyskryminacja 7, częstotliwość 14,4, czułość zostawimy 90, fabryczną, reaktywność 2,5, dyskryminacja 7. Mamy gwoździa. Jak się będzie zachował gwóźdź? Można powiedzieć, że jest dyskryminowany. Co w tym wypadku ja robię? No próbuję, ja zawsze zaniżam dyskryminację i pokażę Wam sposób, jaki nauczyłem się przy użytkowaniu Goldmaxa Powera. Ten gwóźdź ma około 2,5 cm, czyli calowy gwóźdź. Poszukam miejsca, w którym ten gwóźdź będzie rozpoznawalny, ale z pewnego podejścia. I później Wam wytłumaczę, jak ja to używam. Więc tak, spróbuję zmniejszyć do 5. Już się troszeczkę bardziej robi ten sygnał kolorowy, jakby nie. Ale tu ciągle mamy żelazny. Wciąż żelazny, czyste żelazo. Czyste żelazo. Czyste żelazo. Jakbym nie kombinował. 2,5. 2. Czyste żelazo. 1,5. Już przebija się kolor, prawda? A chcemy zrobić coś takiego, żeby był czysto żelazisty, z tego podejścia oczywiście, czyli z ustawienia gwoździa w ten sposób.
Myślę, że tu jest czysty, bez żadnego przybicia koloru. Natomiast w tym trudniejszym przemiataniu będziemy mieli sygnał koloru. Ustawiłem poziom dyskryminacji żelaza podobnie jak to robiłem w Goldmaxie Powerze, dlatego że w Goldmaxie Powerze filozofia poszukiwania była troszeczkę inna. Żelazo trzeba było wykryć i oznaczyć. Czyli jeśli mam sygnał jakikolwiek, ja usłyszę, że jest lekkie przebicie tego żelaza, obchodzę go o 90 stopni i otrzymuję czysty ton żelaza. Po prostu szukając zaniżoną w ten sposób dyskryminacją, należy żelazo sprawdzać. Nie chodzimy na leniucha, czyli o, zaburczało żelazo, idę dalej, prawda? Ale kontrolujemy to żelazo. I to właśnie działa w ten sposób. Czysty kolor żelaza, ja tam słyszę nutkę, że tak powiem, czysty ton koloru, ale z nutką lekką żelaza, z podejście czysty ton żelaza. Jakie to daje benefity? Ja się spotkałem z taką sytuacją, że ludzie na przykład w Deusie ustawiają dyskryminację na 25. Teraz Wam wytłumaczę, co wtedy tracicie. Mam tu taki cel, to jest łuseczka z KBKS-u, taka krótsza, że tak powiem, short. Tu mamy tego gwoździa, położę tutaj tą łuskę. Pamiętacie, że w tym ustawieniu, w tym przemiataniu mieliśmy czysty ton żelaza. Co się teraz stanie? Mamy ton koloru, prawda? Więc jeśli wszedłem na to żelazo i je skontrolował, czysty ton koloru, obchodzę kolor, kopię. W poprzedniej ustawieniu, bez tej malutkiej łuseczki, która jest niesamowicie trudnym celem, a w okolicach żelaza jeszcze jak jest, no to jest jeszcze gorsze. Daje to, że to byśmy wykryli. Dobrze, spróbujemy w takim razie dyskryminację 7 fabryczną. Czy wtedy byśmy znaleźli tą łuskę? Nie. Obchodzę, sygnał jest zmienięty. Ta łuska jest dla wykrywacza celem niskoprzewodzącym, trudnym. No ale teraz pokażę Wam, jeśli byśmy ustawili dyskryminację na 25, tak jak to niektórzy w Deusie ustawiają.
Szansa wydobycia tego mikrokoloru w towarzystwie żelaza jest niemożliwa. <laughs> Dlatego kiedyś sobie wymyśliłem taki sposób ustawienia dyskryminacji i go praktykuję. Jest to, jak można by powiedzieć, dla osób zaawansowanych ustawienie dyskryminacji, bo trzeba mieć wykrywacz, że tak powiem, ogarnięty w jednym paluszku. <laughs> Trzeba umieć dopasować reaktywność, dopasować czułość, dopasować strojenie do gruntu. Przede wszystkim słuchać. Słuchać wykrywacza, co mówi i nie iść na łatwiznę. Nie kastrować wykrywacza jakimiś tam ustawieniami, które go po prostu niszczą. Wtedy, jeśli tak chcecie, no to możecie sobie kupić znacznie tańszy wykrywacz. Jest wiele wykrywaczy bardzo dobrych, trochę tańszych, uproszczonych, ale żeby nie niszczyć tego, co akurat w tym wykrywaczu jest dobre, czyli tej separacji i możliwości znajdowania trudnych celi przy żelazie, prawda? No. Więc myślę, że to jasne. Jak ustawiam dyskryminację? Wystarczy gwóźdź albo cel żelazny, którego nie chcemy, zakopać na pewnej głębokości. Wiadomo, że Deus Fast nie jest programem do kopania głęboko, ale jest to program separacyjny, więc ten gwóźdź także nie zakopowałem głęboko i eksperymentować. Ustalić sobie poziom, na którym dla Was żelazo jest rozpoznawalne i zastosować taktykę oznaczania żelaza, jak ja to nazywam, czyli macie cel i przechodzicie 90 stopni obok, obracacie się, jest czyste żelazo, idziecie dalej. Ja wam tutaj wszystko pokazałem, więc myślę, że wszystko jest wyjaśnione i jasne tutaj, nie ma żadnych tutaj niedomówień. Wykazałem także różnicę między wysokim ustawieniem dyskryminacji, co możecie stracić. W dobrej miejscówce możecie stracić na przykład denarka, który jest podobny wagowo do tej łuseczki. Denarek waży gdzieś, nie wiem, 0,7 grama, no to jest coś między takiego. W towarzystwie żelaza go stracicie. Jeśli chcecie być lepsi niż inni, to gorąco polecam w ten sposób rozwiązywać sprawę dyskryminacji i w ORX-ie, i w Deusie. Trzymajcie się, do usłyszenia.